Moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku i od razu Wam powiem, że popełniłem dzisiaj bardzo duży błąd, bo poszedłem y, ćwiczyć klatę w dzień klaty. Dzisiaj u mnie jest poniedziałek, także jakby wszyscy ćwiczyli klatę. Tak to już jest ustalone w siłownianej kulturze, że poniedziałek zawsze jest dzień klaty. Ja nie mogłem się wyłamać, także była spora kolejka. Zacząłem sobie od wyciskania na płasko i tutaj z zeszłego treningu pamiętałem, że mam bardzo dużo do dołożenia, czyli jakby po tych powtórzeniach, które robię, mam jeszcze sporo zapasu, to po prostu dołożyłem sobie dziesięć kilo. Zacząłem sobie od siedmiu dyszek, skończyłem na dziewięćdziesięciu kilogramach i powiem Wam, że nadal jest to dla mnie lekko, jak możecie zobaczyć po ruchach. Ale co, no jestem, chcę zachować pokorę i nie, nie wrzucić na siebie jakiejś kontuzji, także zaczynam bardzo powoli. Jako drugie ćwiczenie w planie wyciskanie na skosie. Tutaj tak samo dołożyłem sobie dziesięć kilo do ciężaru z zeszłego tygodnia. Tutaj na dole będziecie mieć oczywiście obciążenie. Chyba we wszystkich filmach będę dodawał te obciążenia, jak myślicie. Nikt nie będzie się głowił, ile to tam jest na sztandze. Tym bardziej, że mam takie dziwne, dziwne krążki. Jedne są cienkie, dru-, drugie są grube. I potem są pytania o, o obciążenie. Trzecie moje ćwiczenie w planie na dzisiaj to yy, ściąganie linek na bramce. Tutaj też sobie dołożyłem może nie dziesięć kilo, tylko pięć. I robię sobie trzy serie dziesięć, osiem, sześć, jak, jak według planu. No i ostatnie ćwiczenie na dzisiaj yy, są to chest flye na maszynie. Też sobie tutaj dołożyłem, no w te pierwsze tygodnie na pewno będę dokładał sobie kilogramy, bo jakby mam jeszcze luz. I tutaj też zrobiłem trzy serie. Tak wyglądał mój trening. Zajęło mi to sześćdziesiąt osiem minut, dosyć długo. Oprócz tego zrobiłem sobie jeszcze wznosy na barki, dwie serie po dwanaście. Jak widzicie, po mnie zmokłem trochę, bo pada. Jest styczeń, pada deszcz. Także co, zabieram Was na mój posiłek potreningowy. Moi drodzy, pomyślałem sobie, że pozwolę sobie na takie trochę gotowe żarcie. Są to smażone nudle z winiary. Znalazłem to w Lidlu. Makro też ma w miarę spoko. I do tego dodam sobie mięso mielone z uda kurczaka. No i co, moi drodzy, tak to wygląda po przygotowaniu. Jedynym moim błędem na teraz, który mogę Wam powiedzieć, to mogłem troszeczkę <clears throat> mięso trochę bardziej przysmażyć. Tak mi się leciutko zagotowało, ale w smaku bardzo dobre. Myślę, że raz na jakiś czas można takie coś zjeść. Dzięki, że byliście dzisiaj i zapraszam do następnego.